Jubileusz dziesięciu lat Fundacji Piękniejsze Życie. dziesiątego czerwca dwa tysiące szesnastego roku odbył się piknik z okazji jubileuszu dziesięciu lat Fundacji Piękniejsze Życie. Wspólne święto pacjentek, wolontariuszy, sponsorów i przedstawicieli szpitali. Byli też dziennikarze przychylni idei fundacji. Imponujący bilans dziesięciu lat pracy to siedemset warsztatów z pielęgnacji i makijażu w osiemnastu szpitalach w dwunastu miastach Polski. Wzięło w nich udział siedem tysięcy Polek chorych na nowotwory. Dzięki hojności sponsorów z branży kosmetycznej w ręce pacjentek trafiło osiemdziesiąt tysięcy kosmetyków. W części oficjalnej goście obejrzeli film o fundacji oraz poznali jego bohaterki. Według jednej z nich, Agnieszki Gościniewicz, udział w warsztacie Piękniejszego Życia był impulsem do realizacji odważnych pomysłów. W imieniu szpitali, w których prowadzone są zajęcia, głos zabrała doktor Hanna Tchórzewska-Korba, szefowa Zakładu Rehabilitacji Warszawskiego Centrum Onkologii. Lubelska koordynatorka doktor habilitowana Kamila Wojas-Krawczyk opowiedziała, jak dużą satysfakcję i radość daje pomoc pacjentkom, a Małgorzata Hamperek z Lublina i Edyta Łasak z Krakowa, jak wiele dobrego warsztaty dają chorym. Podziękowania dla sponsorów odebrali reprezentanci Rady Fundacji Katarzyna Furmanek z Laboratorium Floslek oraz Wojciech Soszyński, prezes Oceanic S A. Maria Majdrowicz i Katarzyna Klat opowiedziały, w jaki sposób ponad dziesięć lat temu zachęciły Zarząd Polskiego Związku Przemysłu Kosmetycznego oraz Polski Świat Onkologii do zorganizowania warsztatów. Całość z nieukrywanym wzruszeniem poprowadził Mateusz Chładki. Zaczęło się ulewą, ale ciepły nastrój przegonił deszcz i zaświeciło słońce. Miłym zakończeniem części oficjalnej był mini recital młodego wokalisty Piotra Zemły. Piękniejsze Życie to jedyny projekt, w którym firmy konkurujące ze sobą na rynku od dziesięciu lat ramię w ramię wspierają Polki chore na nowotwory. Każda pacjentka otrzymuje zestaw kosmetyków przekazanych przez sponsorów. Podczas warsztatów wolontariuszki pokazują, jak dbać o urodę w trudnym czasie leczenia onkologicznego.